Czy to muzyk słaby, czy instrument nie stroi? Coś ta melodia fałszywie pobrzmiewa. Chyba nie pomoże batuta i samego von Karajana. Zamiast batuty czarna skrzynka. Naciśnij guzik i słuchaj tonu A. A potem powtórz i spróbuj dorównać perfekcji elektronicznego muzyka. A czy C? Wszystko jedno. Każdy ton wygeneruje bezbłędnie, bo w środku siedzą mikroprocesor i oscylator kwarcowy, a one się nie mylą. Co za ulga. Można wreszcie podstroić instrument i zagrać w jednej tonacji. I znów wpadka. Ktoś tu gra w zupełnie innym tempie. Przydałby się metronom. No, to już zupełnie nie jest problemem. Może być nawet metronom z pamięcią. Zaśpiewaj i wybij takt palcem. On nie zauważy, że fałszujesz. Spamięta tylko tempo. Nawet je uśredni, wyrówna długość pauz i jeszcze poda częstotliwość. Można przyspieszyć, jeśli to lubisz. Złapie i to. Liczy przecież szybciej od człowieka. Nawet patałachy czują się lepiej pod jego opieką. Wystarczy tylko zapamiętać. Pół taktu na żółte światło, cały na czerwone i zielone. Rytmicznie błyskające lampki upewniają zespół, że grają w tej samej tonacji i właściwym tempie.
I zawsze można wrócić do zadanych parametrów zakodowanych w pamięci. Widzieć i słyszeć, co się gra, to prosta idea tego aparatu. Pierwszej pomocy dla muzyków na sali prób i na koncercie. No i cóż, panie von Karajan? Oj, chyba przyjdzie złożyć batutę do lamusa.
Obliczono, że gdyby w motoryzacji dokonał się taki postęp, jaki miał miejsce w elektronice, to samochód, przeciętny model kosztowałby dwa dolary, przejeżdżałby milion kilometrów z jednego litra benzyny. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby taki sam postęp jak w elektronice dokonał się w muzyce. No jest to po prostu perspektywa przerażająca, bo wtedy na estradach stały powielane tysiącami najróżniejsze elektroniczne instrumenty, a pustą estradę oklaskiwałaby publiczność lub nie. Jest to po prostu e, inwazja, która ludzi e, jakby lubiących muzykę e, trochę przeraża i szokuje. Szokuje ich to, że wszystko...
No ale ja nie wiem, co cię szokuje. No to, że prócz normalnej klawiatury tych kilku oktaw masz jeszcze przełączniki typu elektronicznego?
Nie, że, na, że nagle z estrady, z, ze studia nagrań znikają ludzie, instrumenty, których dźwięki porównywane były już przez starożytnych do piękna matematyki, bo chociażby tak uważał Pitagoras, że muzyka i matematyka to jest wspólne piękno.
Nie głupi był to człowiek.
Ale czy to znaczy, że z matematyki należy robić elektronikę?
Nie głupi. Nie, ale nie ma też powodu, dla którego nie można elektroniki użyć jako nowego instrumentu. Zresztą y, oczywiście, że tak.
To się tworzy nowa wartość przecież muzyczna.
W studio razem z nami dzisiaj Marek Biliński. No właśnie nie wiem, jak cię je nazwać. Kompozytor, instrumentalista, wykonawca muzyki elektronicznej,
Wykonawca.
No i dobrze.
muzyki na syntezatorach.
Wie...
Syntezator, zdaje się, to obowiązujący w tej chwili.
Tak, wiedziałem, że kiedyś do tego dojdzie, że mecz będzie dwóch na jednego. No ale proszę bardzo, no.
No będzie, dlaczego nie? Marek, ty jesteś pewien, że ty masz to zestrojone? No właśnie, bo myśmy pokazali taki fragment, y, drobny przyrząd elektroniczny, który tam, prawda, pomagał zespołowi amatorskiemu.
Sprawdzimy zaraz.
A tu jest coś podobnego. Coś podobnego. W momencie, kiedy wskazówka wędruje na zero, okazuje się, że poszczególne syntezatory są dokładnie strojone na określony, na dźwięk A, prawda? Teraz wprowadzony, tak.
Tak.
Taki malutki dodatek, aczkolwiek oczywiście nie na tym się gra, bo cała ideologia polega na tym, że klawiatura pozostaje bez zmian.
Przepraszam, muszę nastawić. Trochę głośno jeszcze, jeszcze to.
Okej, tak.
O, jest. No.
Mhm. Cała klawiatura pozostaje bez zmian, natomiast zamiast tych części mechanicznych zwykle używanych w instrumentach, ewentualnie drgającego słupu powietrza, w środek wkłada się generatory, z którymi można zrobić wszystko. Przykład, co można zrobić. Ja tam mam za tobą oscyloskop i tak. Poproszę cię o jakiś elementarny dźwięk.
No, jeśli można. O właśnie. Zwykle syntezatory do mm, tej swojej podstawowej funkcji używają, no, wytwarzają kilka dźwięków. Powiedzmy dźwięk taki, dźwięk piłozębny. Możemy pokazać? To jest niemal sinusoida.
Tu jest.
Tak. I kształt tego dźwięku oraz czasy narastania przodu, tyłu, dodanie obwiedni to jest sztuka konstrukcji dźwięku na tych właśnie instrumentach. Na przykład do normalnego dźwięku dorzuć odrobinę szumu. Zobaczymy, jak to wygląda.
Już się ma.
O właśnie, zaczyna...
Już linia nie jest prosta, idealnie, tylko jest taka cała pofałdowana.
Już jest pofałdowana.
Teraz y, bardziej ostre brzmienie barwy. O. To będzie taki w kierunku prostokąta idą.
Tak jest. I to wszystko jest oczywiście w twoim ręku na pokrętłach, które już w tej chwili masz opanowane.
Tak.
Oczywiście na początku tego instrumentu trzeba się dość solidnie uczyć, ale prawda jest też taka, że masz w ręku, że w ogóle ludzie mają w ręku instrumentarium, które może tworzyć po pierwsze dźwięk taki, jaki sobie ktoś wyobraźni, a mało tego, w niektórych przypadkach może służyć do wytwarzania dźwięków znanych z życia codziennego.
Oczywiście.
I to niekoniecznie do tego, żeby słuchać muzyki. No, nie wiem, na przykład potrafisz dźwięk serca spróbować zrobić?
Oczywiście. Zaraz zrobimy. Teraz oczywiście tempo, wszystko można ustawić.
Dźwięk zorganizowany syntetycznym ciągiem elektronicznych sprzężeń. I szmer przebijający się przez ciało, wywołany rytmem kurczących się mięśni serca. Dwie odległe dziedziny znalazły jednak wspólny mianownik w dydaktyce lekarskiej. Zanim na podstawie cichych szmerów lekarz potrafi ocenić stan serca pacjenta, mija sporo czasu. To umiejętność praktyczna. W czasach elektroniki nie ma jednak rzeczy niemożliwych. Do dźwięku dodano obraz, który można zwolnić lub przyspieszyć. Sam dźwięk też nie jest naturalny, przedstawia bowiem modelowe schorzenia. Ale dopiero teraz szmery nabierają realnego kształtu. Tak oto w wyniku niecodziennej współpracy lekarzy i muzyków powstały dziwne utwory na syntetyzer. Małe preludia na dźwięki przepływającej w komorach krwi i pracę zastawek. Obraz i dźwięk połączone. Syntetyczne szmery i komputerowa animacja. Szereg modeli pracującego serca. Dźwięk nadał tu rytm i niuanse lekarskiej wiedzy.
Tak, no dźwięk przypominający do złudzenia pracę serca, wręcz...
No właściwie efekt takiego przepływu, wiesz, krwi w żyłach. Myśmy to swego czasu <laughs> pokazywali na prawdziwym przyrządzie, prawda?
Tak, no i dobrze. I do takich, powiedzmy, celów dydaktycznych to się świetnie nadaje.
No, wspaniała rzecz.
Tylko, tylko pytanie, jeżeli można z tym zrobić wszystko, to czy cokolwiek można zrobić porządnie? Bo rzeczywiście możliwości takiego instrumentu są wręcz szokujące. No bo spróbujmy, Marek, pokazać może te poszczególne sekcje jakby naśladowania czy odtwarzania najróżniejszych grup instrumentów, dobrze? To są, to są te klawisze. W zasadzie wystarczy nacisnąć guzik, otrzymać odpowiednią instrukcję i grać. Zaczynamy od czego?
Od jedynki.
Od, to są
To są stringi, skrzypce.
instrumenty smyczkowe, tak? Proszę bardzo, jedziemy.
Smyczkowe instrumenty. Tylko muszę zaznaczyć, że jest to produkt wyjściowy. Dopiero yy,
Inwencja, chcesz powiedzieć...
inwencja wykonawcy narzuca brzmienie. To końcowe, ale początek, to co dała firma, to teraz zaprezentujemy po prostu.
No dobrze, ale jeżeli...
No.
Dobrze, ale teraz chwileczkę. Czy nacisnę klawisz ja, czy naciśniesz go ty, dźwięk jest ten sam.
Tak, tylko że mnie ten dźwięk na przykład nie odpowiada, nie podoba się i w tym momencie zaczynam go modelować.
Proszę bardzo, jedziemy.
Ale teraz nie modelujemy, pokazujemy to, co, to, co jest, tak.
Tak, no co można, po prostu możliwości.
U góry są skrzypce pierwsze, drugie. Z takim z, y, charakterystycznym y, opóźnieniem.
Altóweczki poproszę.
I wiolonczele.
Altówki, wiolonczele
A na końcu kontrabasy. I kontrabasy.
i kontrabasy.
No wspaniale. Naciskamy numer dwa i mamy fortepian.
Numer dwa. Mamy fortepian. No, to jest namiastka fortepianu.
Numer trzy.
Organy.
Prawie jak na koncercie w Oliwie. Numer cztery, klawesyn, tak?
Cztery. Klawesyn.
Numer pięć, rozstrojone pianino w stylu, powiedzmy, country albo westernu.
Country taki. West, tak.
Proszę. Numer sześć, klawinet.
Nie strzelać do pie-
Nie strzelać do, piani- do, do pianisty. Numer siedem, dzwonki.
Dzwonki.
I numer osiem, blacha.
Blacha.
Numer dziewięć. Skomponowanie tych wszystkich elementów teraz.
Znaczy nie, w tej chwili możesz użyć tej całej klawiatury, którą dotąd y, omijałeś właśnie i stworzyć brzmienie, które no, nie jest
Nie używaliśmy, tak.
No dobrze, i teraz tak.
zaprogramowane, zapamiętać to brzmienie i wykorzystywać nowe.
I teraz powstaje taka refleksja. Fast, nie, absolutnie nie, wręcz odwrotnie.
Miękniesz, miękniesz.
Jak gdyby w swoim uporze twardnieje. Jest po prostu to imitacja rzeczy, które istnieją.
Nie, no błąd oczywiście. To że, to, że on ma takie funkcje, to wiesz, to jest tylko pokazanie możliwości, powiedziałbym, tej syntezy na generatorach, ale tak naprawdę tych przyrządów nie używa się do tego, żeby zamieniać instrumenty tradycyjne. To jest konstrukcja zupełnie nowych brzmień. No, zresztą, wiesz, muzyka muzyką. Marek, burzy. Potrzebuję dobrej, solidnej burzy, tak, tak kilkadziesiąt.
Z deszczem, jeśli można.
Z piorunami. A no właśnie, a no można, można wszystko. Przy czym tutaj też mała uwaga, my tak naprawdę używamy trzech instrumentów, prawda? Ten tak. Polymoog na dole, ten, który ma właśnie między innymi funkcję instrumentów, Minimoog i Micromoog, na który na tych dwóch w tej chwili była robiona właśnie y, robiona burza. Przy czym też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że są to urządzenia, które pracują, jak to się ładnie mówi, na takiej analogowej zasadzie. Znaczy jest tam generator sygnału, z którym się potem jeden bądź wiele, jak w Polymoogu, z którym się, z tym sygnałem potem można robić różne rzeczy. Ale, ale w zanadrzu, proszę ciebie, tej muzyki tkwi rozwiązanie jeszcze o niebo bardziej pojemne.
Przyżółkłe dźwięki, wyblakła melodia osiemnastowiecznego mistrza. Był czas, gdy muzyka umierała w momencie odstawienia instrumentu. Szansę na nieśmiertelność dał jej zapis. Zapisywano, każdy jak umiał. Wielu szukało własnej symboliki w nadziei, że dzieło przetrwa i potomni je zrozumieją. Jak grzyby po deszczu powstawały zapisy nutowe. I gasły, jak ich autorzy. Choć nie, one czekały. Nuta, kod, szyfr. Nie ma szyfru, który nie oparłby się łamaniu i reguł, których nie da się odkryć. Jest tylko problem obróbki pewnej ilości informacji.
Wziąć stary przepis, wymieszać z regułami, wedle których dawniej budowali swe dzieła, sprawdzić według współczesnych zasad smak harmonii dźwięków i... Tak właśnie w muzyce zadziałała pierwsza machina czasu. Komputerowe tłumaczenie nut właściwie nie jest żadną rewelacją, ot usprawnienie pracy muzykologów, którzy dawniej wykonywali to ręcznie. Czy aby tylko? Brzmi, w muzykę obróciły się serie znaczków wpisanych przeszło dwieście lat temu. Gdyby dawny lutnista zrobił kleksa, maszyna również może go wkomponować do współczesnej pięciolinii, zrobić transkrypcję na lutnię bądź fortepian. A potem przełożyć na muzykę świetlne plamy obrazu Rembrandta, albo serię barw wschodzącego nad morzem słońca, albo numery z ostatnich ciągnięć totolotka. To tylko kwestia programu. Zaczęła od starych nut, cofnęła się, żeby nabrać rozpędu przed skokiem.
Wprowadź wysokość dźwięku. Najciekawsze, że ja to sobie sam zaprogramowałem. O, i mam klawiaturkę. Teraz tak. Dźwięk może, ten dźwięk powstaje na drodze czysto cyfrowej. Klawisze numerowe służą jako klawisze instrumentu muzycznego, literowe no jako takie półtony. Nie, zaraz tak. Troszeczkę gęściej, żeby grał. I proszę. Przy czym <clears throat> najciekawsza historia, że właściwie w tym przypadku użyłem takiej bardzo prostej funkcji. Piszę mianowicie w którymś tam miejscu bip, wysokość tonu, czas jego trwania, ale mogę samej maszyny użyć. Też taki programik stworzyłem na czterech liniach. To tutaj za chwileczkę. Yy, chyba na, od linii dwa tysiące się zaczyna. No właśnie. Przypadkowo dobierane sygnały cyfrowe zamieniane na przypadkowe dźwięki i mamy nową jakość muzyki. O! Nie, to jest oczywiście...
Brawo, serdeczne gratulacje, maestro. I może od razu króciutka recenzja, prawda? Otóż e, prawda jest taka, że mimo tej pozornej e, Wielkiej gamy brzmienia, jakie można kształtować w tych instrumentach elektronicznych. W gruncie rzeczy to wszystko się odbywa przy pomocy strasznie prostych, żeby nie powiedzieć prymitywnych funkcji matematycznych.
Prymitywnych na razie.
Niesłychanie prostych, nadmiernie prostych.
Na razie. To też kiedyś były prymitywne urządzenia do wyda- wyda- wykładania takich dźwięków, które służyły jako ilustracja filmowa, a potem już nie.
I w związku, i w związku z tym praktycznie, mimo całej tej takiej różnorodności pozornej, te instrumenty w gruncie rzeczy brzmią zawsze tak samo. No jak się posłucha nawet tak wybitnego y, muzyka, jakim jest Michel Jarre, to praktycznie wystarczy dwa razy go posłuchać, żeby wiedzieć, co będzie dalej. Natomiast gitara, nawet elektroakustyczna, ma tak olbrzymie możliwości kształtowania no najróżniejszych odcieni dźwięku, że praktycznie nigdy nie wyczerpią się te możliwości. Tak przynajmniej uważa bardzo wielu ludzi.
Nie, Danek, ale czy ty nie zauważyłeś, co się stało? Przecież to są instrumenty, które pojawiły się nie, nie na salach koncertowych na początku. Pojawiły się na początku w studio.
Na początku w studio. I to w eksperymentalnym studio.
Potem weszły, tak. Potem weszły na niewielkie estrady zespołów młodzieżowych.
A jak mówicie panowie, że to jest eksperyment, to zgoda.
I co?
A chwileczkę, a organy Hammonda?
A organy Hammonda są...
Przecież to są, no, to jest zwykły instrument elektroniczny. Przecież on inaczej nie zagra, tylko wtedy, kiedy się go podłączy pod, pod prąd.
Ale zobacz, co stało się strasznego, strasznego, wspaniałego w momencie, w którym pojawiło się tego typu instrument, instrumentarium. Już poza doborem czystym dźwięku, właściwie na tym zaczęło się budowanie muzycznego nastroju.
Ja jeszcze chciałem,
One
Tak, no no.
Danek, wrócić do Jarre'a. Mówisz o Jarre'ze, że pewnie, że, że wiadomo, co będzie dalej. Ale tak, wszystko się rozwija, myśl techniczna się rozwija, jest coraz więcej instrumentów i on coraz więcej tych instrumentów używa i tworzy też nowe wartości dźwięku, prawda? Ja na przykład y, mam te same instrumenty, które właśnie używają i Jarre, i Tomita, w Polsce Józef Skrzek. I każdy z nas zrobił inną muzykę, inną barwę.
gra inaczej, inną muzykę.
Przecież nawet nie można tego porównywać, a są to naprawdę te same instrumenty.
Ale wracam do tego nastroju. Przecież zauważ, gdzie najczęściej używane jest to instrumentarium. Do podtekstu pewnego obrazu filmowego, którego...
A, z tym się zgadzam. Proszę bardzo, jeżeli mówimy...
To jest taka pierwsza procedura. Marek, odrobinę kosmosu mógłbyś taki, ale wiesz, to jest taki kosmos głęboki, kilkadziesiąt lat światła od nas, ogromne szybkości.
Proszę bardzo, to, to może
Dobrze, dobrze, no postaram się.
jedziemy.
I do tego, gdybyś mógł dołożyć teraz melodykę także.
Tak, proszę panów, proszę panów, to jest, to jest bardzo ładne, bardzo wspaniałe zastosowanie jest tej muzyki do ilustracji filmu, ale chwileczkę, tu jesteśmy o krok od tego, żeby w ogóle nie był potrzebny człowiek.
To ma nastrój, słuchaj.
No jeżeli dostawimy do tego jakiś na przykład y, nieskomplikowany mikrokomputer i wprowadzimy parę instrukcji, może okazać się, że człowiek jest w ogóle niepotrzebny.
Nie, a nie sądzisz, a nie sądzisz, że po prostu w tej chwili zaczyna być przy tworzeniu muzyki inny człowiek niż kilkaset lat temu po prostu?
Zresztą są przykłady, chwileczkę. Nie wiem, są przykłady, że tak jak mówię, może być.
A gdy umilkła burza braw, zadrgały struny, poruszyły się pedały, ożyły klawisze i popłynęła cudowna sonata księżycowa Beethovena. I do pełni wzruszeń brakowało słuchaczom tylko jednego – nazwiska artysty. Ale on pozostanie bezimienny, ukryty za setkami tysięcy wierszy cyfrowego programu. Programu, który stał się pomostem między językiem maszyny a językiem muzyki. I okazało się, że te pozornie nieprzetłumaczalne dwa światy zlały się w jedno. Klucze wiolinowe i bemole zmieniły się w kolumny cyfr, ale sonata pozostała sonatą. Oczywiście nie obeszło się bez udziału mechaniki. Potrzebny był ogromnie skomplikowany system hydraulicznych dźwigni, które poruszają klawiszami i młoteczkami w takt elektrycznych rozkazów komputera. Z odpowiednią siłą i w odpowiednim tempie. Układ łączący w jedno dwie klawiatury, tę komputerową z tą fortepianową. Człowiek, który dokonał tego niezwykłego mariażu, nazywa się Yoshimitsu Takasawa i wcale nie jest muzykiem. Namówienie fortepianu, by grał sonatę księżycową, zajęło mu sześć miesięcy. Następne rozkazy w drodze. Na warsztacie Bach, Chopin i inni. A na estradzie samotny fortepian i samotny komputer. Pozostaje pytanie, kogo będzie oklaskiwała publiczność?
No właśnie, jaka jest twoja odpowiedź na to pytanie?
No Japończycy to będą oklaskiwali komputer, prawda?
Ach, tak.
To wiadomo, no.
No jest to z pogranicza cyrku, wiesz, wydaje mi się.
Nie, no oczywiście to jest chwyt poniżej pasa w ogóle w tej dyskusji żart.
Nie, no to jest trochę żart. Oczywiście, że to jest trochę żart, ale pokazujący w takiej wynaturzonej formie pewną rzecz, do której mogłoby dojść, gdyby konsekwentnie trzymać się tej drogi postępu.
No argument ślepa ścieżka.
Elektronika, komputery, program, a gdzie człowiek?
Człowiek jest na samym początku całej zabawy, bo nikt, nikt
No chociażby trzeba napisać ten program, no po pierwsze, no.
Chociażby ten program.
Prawda? A po drugie to wiesz, to jest znów, ja nie wiem, masz takie podejście jakieś, no tego przecież samochody też zbudowano, zautomatyzowano, a kierowcy w dalszym ciągu dzielą się na dobrych i złych, prawda?
Ja mam, ja mam po prostu takie podejście jak bardzo wielu ludzi, którzy do tej muzyki y, mają taki, powiedzmy sobie, sceptyczny dosyć stosunek.
Ale sceptyczne.
Jest to ich dobre prawo. Próbujcie ich przekonać.
Przede wszystkim, oczywiście, jest taka rzecz.
No ale co, co za problem, co za problem?
Yy, maszyna, maszyna maszyną oczywiście, yy, wymyśla yy, wszystkie polecenia, ale człowiek musi zaprogramować to polecenie, prawda? Z kolei y, sprawy związane z interpretacją utworu. Przecież y, interpretację utworu nie wymyślił ten pan Japończyk, który to wszystko skonstruował, tylko zrobił na pewno oparcie na czołówce światowej interpretacji tego utworu, prawda?
No też prawda, oczywiście.
A kto zinterpretował go najlepiej? Oczywiście ludzie, no. To jest, można zrobić też w ten sposób, że można w komputer wpisać wszystkie najlepsze światowe interpretacje i on wyciągnie środek matematycznie. No ale to też ludzie wymyślili tą interpretację, nie, nie komputer, prawda?
Ja bym powiedział, że w ogóle w tym instrumentarium kryją się nowe możliwości, coraz większe, coraz większe.
A poza tym nowe wartości w ogóle brzmienia, dźwięków, harmonii, no
No.
No mówiłem, że będzie mecz dwa do jeden i, i tak jest naprawdę.
wszystkiego.
Proponuję na koniec, dajcie mi szansę się przekonać. Dla Marek jakiś drobny koncert życzeń dla sympatycznego niewątpliwie pana Andrzeja Kurka, nowy utwór Marka Bilińskiego.
Pół godziny przekaz.